Dzień dobry. Miło mi powitać szanowne audytorium na dzisiejszym szkoleniu, którego temat już Państwo widzą na tablicy. Drodzy Państwo, dla każdego ucznia, który posiada orzeczenie o potrzebie kształcenia specjalnego, opracowuje się w przedszkolu, szkole, placówce indywidualny program edukacyjno-terapeutyczny I P E T na podstawie wcześniej przeprowadzonej wielospecjalistycznej oceny poziomu funkcjonowania ucznia. I na pewno zgodzą się Państwo ze mną, że choć w założeniach opracowanie tych dokumentów powinno być proste, w praktyce, jak się okazuje, nie jest. Na tablicy wyświetlam już program naszego spotkania. W pierwszej części spotkania zaprezentuję istotę, cel oraz sposób dokonywania wielospecjalistycznej oceny poziomu funkcjonowania ucznia, zgodny z wymaganiami zawartymi w rozporządzeniu M E N. Zaproponuję również przykładowy arkusz takiej oceny. W drugiej części skupię się na zawartości treści indywidualnego programu edukacyjno-terapeutycznego opracowywanego odpowiednio dla uczniów z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu lekkim, niesłyszących, słabosłyszących, niewidomych, słabowidzących, z niepełnosprawnością ruchową, w tym z afazją, z autyzmem, w tym z zespołem Aspergera oraz uczniów zagrożonych niedostosowaniem społecznym i niedostosowanych społecznie oraz programu dla uczniów z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym lub znacznym. W wymienionych przypadkach uczniowie realizują odmienne podstawy programowe kształcenia ogólnego, w związku z tym zakres tematyczny działań podejmowanych w szkole będzie wynikał z treści programowych zawartych w podstawie i dlatego w niektórych częściach I P E T będzie inny. Dla przejrzystości podawanych przeze mnie treści podczas szkolenia, również i w tym miejscu zaproponuję Państwu dwa wzory struktur indywidualnych programów edukacyjno-terapeutycznych dla wymienionych przeze mnie uczniów. Drodzy Państwo, ilość zadań związanych z omawianą tematyką ewidentnie obrazuje ilość wyzwań, wobec których musi stanąć dyrektor, ale także nauczyciel i rodzic. Dzisiejsze szkolenie to pewnego rodzaju próba odkodowania zawartych w przepisach treści, bowiem podstawową trudnością, z jaką styka się dyrektor, nauczyciel, rodzic, jest wielość aktów prawnych, niekiedy zbytnia ogólność, a czasami szczegółowość, ich rozproszenie, a nadto sam język prawa. Jedna norma prawna często wynika z kilku przepisów prawa. Jest to sytuacja, która często zniechęca nas do samodzielnego przedzierania się przez obowiązujące akty prawne. Tematyka dzisiejszego szkolenia jest zatem autorską interpretacją przepisów związanych z obowiązkiem opracowania dokumentów takich jak I P E T czy WOPFU, sporządzona na potrzeby przedszkoli, szkół, placówek.
Oczywiste jest, że rozwiązania proponowane nie są w stanie odnosić się do wszystkich przypadków. To, co wnoszą obowiązujące w tym zakresie przepisy, przełożyłem na język praktyki po to, by powstające w szkołach dokumenty typu I P E T i WOPFU nie były dokumentami martwymi sporządzonymi jedynie na potrzeby organów kontrolujących, dlatego tym bardziej zapraszam do obejrzenia przygotowanego przeze mnie materiału w dużym skupieniu.